Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj Was zapraszam na rozmowę z opiekunami. Jest ze mną Ewelina, która posiada stado ptaków. Cześć Ewelina!
Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak się żyje z kakadu, z żako e, i opowie nam o tym wszystkim Ewelina w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam. Ewelina, pro, tak pokrótce, jak zaczęła się Twoja historia z papugami?
Tak naprawdę to zaczęło się to wiele, wiele, wiele lat temu, jeszcze w czasach mojego ogólniaka. Pomijając oczywiście kanarki i małe e, papugi, które rodzice mi kupowali, tak jak każdemu dziecku tam w pierwszej czy drugiej klasie podstawówki. Natomiast w momencie, kiedy poszłam do ogólniaka, mój kolega z podstawówki e, wynalazł doktor Irenę Pepperberg i e, jej Aleksa wtedy, bo Aleks był też rocznik siedemdziesiąty szósty, czyli jak ja. W związku z tym bardzo nam się to podobało. On zawsze w pociągu opowiadał o tym, o tym Żako.
Mhm.
Oglądaliśmy mnóstwo filmów i książek. I wtedy to był mój pierwszy taki kontakt, bo Grześ kupił sobie takiego Żako. Długo na niego zbierał i pamiętam, że sklep zoologiczny we Wrocławiu mu takiego Żakusia sprowadził. To był ptak z odłowów, dziko złapany, dorosły i oczywiście skończyło się to oddaniem go z powrotem do sklepu, bo rodzice nie znieśli wrzasków i krzyków tego ptaka.
Mhm.
No i to była taka moja pierwsza przygoda. Później było długo oczywiście studia i inne rzeczy, więc absolutnie no, nie było mowy o ptakach. No i w pewnym momencie, jak już moje życie było na tyle poukładane, pomyślałam sobie, że chciałabym mieć takiego żakusia. I no też trochę za mało wiedziałam o tych papugach, więc pierwsze swoje kroki oczywiście skierowałam do zoo w Warszawie. Zadzwoniłam do nich zapytać, czy mogliby mi polecić behawiorystę i trenera papug, który mógłby mi dobrać odpowiednie gatunki. No i tak to się zaczęło. To było cztery lata temu.
No właśnie, bo mm, mówiłaś, że chciałaś żako, ale to nie tylko żako było w twoim domu, prawda?
Właściwie to nie było pierwsze żako. Pierwsza to była Amazonka Sznurek.
Mhm.
A Sznurek został pogryziony przez swoich rodziców, w związku z tym nie miał dzioba. Sznurek był dziewczynką, ale <laughs> miał imię Sznurek. I zaczęło się od Sznurka. A w planach był już zakup kakadu i żako. One jakby były już zabukowane i wpłacone były pieniądze za tym, więc pierwsze były jakby trzy papugi, ale przez przypadek pierwsza była Amazonka, która nie była wyborem absolutnie. Po prostu to był ptak, któremu zdecydowałam się pomóc, a ponieważ trochę to zajmowało czasu, że ta pomoc i pieniędzy i jeżdżenia do doktora Piaseckiego, bo z Tomkiem właściwie to widzieliśmy się przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu, żeby ten ptak przeżył, no to później już było, no, no jak go oddać.
Mhm.
W ten sposób został.
Mhm. No właśnie, bo było Amazonka, Żako i pojawiło się kakadu. Masz dwa gatunki kakadu. E, jakbyś e, mogła scharakteryzować e, z twojego doświadczenia i obserwacji, czym te dwa gatunki się najbardziej różnią?
Najbardziej? No to pierwsze, co wpada do głowy, to oczywiście ich mm, otwartość do kontaktu z, z człowiekiem, tak? Żako jest zdecydowanie bardziej kotem, jakbym to tak określiła. Jest to ptak jednego właściciela. Dla mnie jest to najfajniejszy gatunek pod słońcem. Ja, ja jednak jestem zakochana w żako po same uszy. Natomiast kakadu jest przylepką, czyli ptakiem, który jest, lubi ludzi, lubi też, szybko się przekonuje do obcych osób, chce, szuka tego kontaktu z, z każdym człowiekiem. Oczywiście, że ma swoje ulubione wybory, ale, ale generalnie każdy, kto poświęci mu trochę uwagi i uczucia, to, to, to kakadu je odwzajemni natychmiast.
E, I jedno, i drugie kakadu?
Białe jest oczywiście pod tym względem zdecydowanie faworytem. Ona bardzo lubi, no jest dużo trudniejsza, no tutaj bez dwóch zdań te różowe i białe kakadu morze różnic między tymi ptakami, chociażby z tego powodu, że jedne są latające i niszczące wszystko u góry, natomiast różowe jest zdecydowanie ptakiem chodzącym po ziemi i to jest wielkie, myślę, zdziwienie dla, dla posiadaczy papug, gdzie nagle trafia im się taka różowa. Dla mnie to było, bo ja już miałam kilka papug i było w ogóle na początku to nie wiedziałam, co się dzieje, dlaczego ten ptak w ogóle włazi pod łóżka i siedzi cały czas na ziemi i trzeba uważać, żeby go nie rozdeptać. Więc tak, różowy kakadu kończy zdecydowanie swoje niszczycielskie zapędy na gryzieniu butów i tego typu rzeczy, sznurówek w butach, rozwalania kubów, kubów na śmieci, e, przegryzania jakichś worków i wszystkiego, co się znajduje na, na ziemi.
No.
Natomiast białe to jest demon dewastacji, czyli e, dziury w ścianach, w oknach, pogryzione drzwi, zniszczone rolety, obrazki na ścianie i wszystko, co można zniszczyć, białe kakadu na pewno zniszczy, łącznie z tym, że jest w stanie dogrzebać się e, <laughs> prze, przez całe otynkowanie do kabli elektrycznych w ścianie, czy przegryźć się przez ścianki działowe do drugiego pokoju. Nie mają z tym najmniejszego problemu.
No jest to spory poziom dewastacji, jakby nie patrzeć. Tak. To jest taki poziom zniszczeń e, dla niektórych ludzi, że no prędzej pozbyliby się ptaka, niż pozwolili na to, żeby te, te, te drzwi zostały zjedzone doszczętnie. E, jak wy sobie z tym radzicie?
Albo się z tym pogodzisz, albo nie. No jakby nie da się z tym nic zrobić. No mogłabym ją zamknąć w klatce i jej nie wypuszczać, no ale byłoby to e, tragiczne.
Dla tego ptaka i chyba dla mnie to byłaby ogromna porażka życiowa, bo jakby no wiedziałam, kupując tego ptaka, że on będzie niszczył, ale wtedy mi się wydawało, że nie na taką skalę, tak? Że to nie będzie na taką skalę, że te zniszczenia nie będą tak ogromne. Natomiast no, jako świadomy właściciel swoich wyborów ponoszę ich konsekwencje, no bo nie wyobrażam sobie trzymania latającego stworzenia w klatce.
Powiedz, e, który z tych gatunków papug, które masz, który z nich jest najgłośniejszy?
Kakadu. Zdecydowanie było, będzie to kakadu. Ale też mówię, ja wybierałam to kakadu, jest takie, no nie jest to, yy, bo ponieważ ja jestem właścicielką yy, kakadu salomońskiego, to ona nie jest taka głośna, jak to potrafi być duże kakadu, bo to jednak jest małe kakadu. Nigdy nie była o, uczona takiego yy, przylepiania się do człowieka, z, też w dużej mierze dlatego, że ja dużo pracuję. Od początku tych ptaków było kilka, nigdy nie miałam w domu jednego ptaka, to jest w ogóle... Oczywiście jako mm, początkujący właściciel myślałam, że tak można, że można mieć jednego i chciałam mieć tylko jednego. Jak już o tym poczytałam, dowiedziałam się, jakie są tego skutki. No zdecydowałam się od razu wziąć ich kilka, w związku z tym różnica wieku między nimi była tam tydzień, maksimum do dwóch tygodni, one się wszystkie razem wychowywały, zajmowały się sobą, także moje kakadu nie ma... Czasami próbuję gdzieś tam, jak to lubią białe kakadu, pod skrzydełka, żeby ją ktoś tam drapał i e, przylepiać się do człowieka, ale ma e, takie zapędy, to było zawsze ograniczane i ucinane. E, no i w związku z tym ona nie ma, nie ma, nie ma, e, no nie jest tak nakręcana przez człowieka do takich zachowań. W związku z tym nie wrzeszczy, tak?
Jak wam łączenie przebiegało tych wszystkich e, pierzaków?
Jeżeli chodzi o łączenie, na początku to one były małe, więc oczywiście nie było, nie było z tym najmniejszego problemu. No w momencie, kiedy umarł Sznurek, bo Sznurek, czyli Amazonka, miał niewydolność nerek i, i umarł z powodu niewydolności nerek, no to to była najlepsza przyjaciółka kakadu. Może się ktoś dziwić, ale w ogóle kakadu się świetnie dogadywało z tą Amazonką. No to przyszła czas na to, żeby kupić drugie kakadu, żeby były cztery ptaki, a nie trzy. No bo żakusie się jakby trzymają ze sobą. No i to już było trudne, tak? Ja też myślałam, że to będzie łatwe, że to w ogóle nie jest, nie jest, nie jest nic nadzwyczajnego. Poszło łatwo z kakadu i poszło łatwo z, z samcem żakusiem, natomiast no, było e, samica żakusiowa, szelka, no, no ona jest takim cerberem, my ją nazywamy w domu, ponieważ ona mega pilnuje swojej klatki.
I nikt się nie może do tej klatki zbliżać, nie, nieważne czy to my, czy psy, czy w ogóle ktokolwiek, więc się mega złościła przez długi okres czasu, ale już jest wszystko dobrze.
Gdybyś teraz miała na przykład się jeszcze raz zdecydować na jakiś gatunek papugi, to czy byś zrobiła dokładnie te same wybory, czy jednak byś coś zmieniła?
Pewnie bym się zastanowiła nad zakupem kakadu. No, ten ptak ma dużo zalet, e, oprócz tych ogromu wad. I ja jestem człowiekiem, który lubi zwierzęta takie, które lubią się dotykać, przytulać. E, jednak to jest ogrom oksytocyny, która się wyzwala. Większość kobiet chyba lubi być przytulana, w związku z tym lubi też przytulać i być obejmowana i buziaczki dawać. I kakadu pod tym względem jest fantastycznym ptakiem, bo jak ja przychodzę z pracy zmęczona i mam zły dzień, no to jak ona siedzi czy na mojej poduszce, jak ja leżę, czy siedzi na moim ramieniu, ramieniu i przez kilkanaście, pół godziny, godzinę przeczesuje mi włosy, to to jest bardzo takie relaksacyjne i no poprawia to nastrój zdecydowanie, więc to ma ogrom zalet swoich, że to jest taki fajny ptak, buziaczkowy i przytulański i dbający o, o innych. No tylko te, <laughs> ten ogrom zniszczeń jest, no już mówię, już teraz się jakoś do tego przyzwyczaiłam, że no trudno, tak mieszkamy, inaczej nie będzie. Jeszcze nie wymyśliłam, jak tego naprawić. Poza tym boję się, że jak zacznę to naprawiać, to okaże się, że ona wynajdzie gorsze, e, <laughs> gorsze rzeczy do zniszczenia, więc e, no myślimy nad tym.
A powiedz, jak wam się żyje w domu, w rodzinie z papugami? Czy raczej jest na zasadzie, że któryś z papug jest agresywny, czy wszystkie są do ludzi? Jak to wygląda?
Znaczy jak agresywne w sensie, że same zaatakują człowieka? Nie, żadna z nich nie ma czegoś takiego. I, y, Szelka, czyli żakusiowa dziewczynka jest taka, że ona sobie nie życzy kontaktu, ona nie lubi dotykania. Ja chyba jestem jedną osobą, która może ją dotykać. Natomiast pozostała reszta nie, ale każdy to szanuje, bo są trzy pozostałe, które to lubią, więc ona ma swoją przestrzeń, nie?
Często się mówi, że żako jest właśnie ptakiem jednego właściciela. U was jest tak samo?
No u nas jest tak samo, aczkolwiek to nie jest tak przerysowane, jak to jest u ptaków, gdzie ktoś ma tylko jednego, jedynego żakusia i on jest z nim związany na, do śmierci. Moje ptaki jednak nigdy tak w ten sposób nie były wychowywane, one są bardzo samodzielne. Ja jestem dodatkiem do ich życia. Jak <clears throat> wiele osób mi zadawało pytanie, że czy prawdą jest, że mają, posiadając papugi, podporządkowuje całe swoje życie papugom. Absolutnie nie. Uważam, że, e, że dużo więcej muszę poświęcić czasu swoim psom, aniżeli papugom, bo one żyją w stadzie i są z tego, są z tego zadowolone. Oczywiście, że trzeba im dostarczać zabawek i wszelkich e, tego typu rzeczy, gałązek do niszczenia owoców i wszystkiego, ale one e, mają ten swój świat.
No to życie w stadzie bardzo, bardzo wiele ułatwia i odciąża też człowieka od tego ciągłego kontaktu, nie? Z, z papugami. A powiedz mi, Prowadzisz też w domu treningi ze swoimi ptakami, trenujecie. E, powiedz mi, jak takie treningi wyglądają? Co trenujecie najczęściej?
No, latanie, e, podawanie łapki, wchodzenie i schodzenie. E, trenujemy oczywiście e, obroty różnego rodzaju. E, też mamy... Chciałam nauczyć przewrotów, ale nie za bardzo mi to wychodzi. E, natomiast oczywiście wszelkie otwieranie pudełek, zamykanie czegoś w pudełkach i bawimy się takimi sztuczkami.
A długo ci zajęło uczenie papug wychodzenia na szelkach?
Nie.
A zaczynałaś od małego?
Tak.
<laughs> Twoje pierzaki też wychodzą na wolierę e, latem. E, spędzają tam całe lato. Powiedz mi, e, jak to wtedy u nich wygląda? One tam sobie siedzą i nie boją się na przykład środowiska zewnętrznego, e, nie są jakieś bardzo płochliwe. Jak to, jak to wygląda?
No, one mają swoje psy i w związku z tym, że do tej, no ja mam tosy i tosę, do teraz jest Tosa i Alano. No, oba psy są, absolutnie nie są miłośnikami kotów, więc koty moich sąsiadów no nie weszłyby na podwórko. One są nauczone życie z psami i wiedzą, że te psy nie dopuszczą do nich niczego, więc nie mają z tym najmniejszego problemu.
Czyli masz psy obronne dla papug swoich, tak?
<laughs> I wzajemnie pewnie.
A jak, a jak to życie właśnie wygląda, jeżeli chodzi o psa i papugę? Jak u ciebie to jest? Czy to bardziej, nie wiem, psy się narzucają komuś, czy... czy...
Nie, jest oczywiście na odwrót, to papugi psom, ale też nie ma czegoś takiego, że ja zostawiam sam na sam psa z papugą, bo papugi są zazdrośnikami strasznymi i każde pogłaskanie psa się wiąże z tym, że natychmiast któreś przyjdzie mu odgryźć ucho i to jest bardzo niebezpieczne, bo moje psy do tej pory zawsze reagowały z kamlaniem i uciekaniem, ale no nie, nie, nie zostawiam i nie dopuszczam do tego, bo, no bo nie wiem, jakby się rozwinęła sytuacja, jak już papugi przegną, bo każdy ma swoją, swoją barierę i swoją granicę cierpliwości, a u papug taka granica nie istnieje.
Mhm.
I to, to trzeba się z tym niestety zmierzyć jako przyszły właściciel, mieć świadomość tego, że to jest zwierzę dziko żyjące, że to nie jest zwierzę udomowione, w związku z tym wszystko rozwiązuje przemocą i tego się nie da zmienić.
Mhm.
Jakieś bicie czy karanie ich za to, że one e, gryzą, no jest totalnym absurdem, bo to się tylko będzie pogłębiało i będą jeszcze bardziej oddawały, nie?
A masz jakieś blizny po dziobnięciach?
Swoich papug? Nie. Moi rodzice mają. Ja, mi, mi nigdy nie zrobiły czegoś takiego. Moi rodzice tak mają. Ja natomiast absolutnie nigdy nie dostałam tak od swojej papugi. Czekam, ale mam nadzieję, że to się nigdy nie stanie. Zawsze to było... Pewnie Sznurek, gdyby nie miał dzioba, to by zrobił mi coś takiego, ale ponieważ Sznurek nie miał połowy swojego dzioba, więc gryzł tak jak pitbull, łapał i szarpał, ale to było bolesne, natomiast nie zostawało, nie przecinało skóry.
Mhm.
E, A powiedz mi, jak u ciebie z żywieniem papug? Bo masz cztery pierzaki, no wymagającą dietę mają. Jak wy karmicie e, wasze pierzaki?
Znaczy wszystkie do, e, wszystkie oprócz Amazonki są ziarnojadami, więc e, jakby mają wspólne posiłki, aczkolwiek rano e, ja posypuję zgodnie z zaleceniami doktora Piaseckiego, czyli rano dostają e, warzywa e, wszelkiego rodzaju z kiełkami. E, One są wszystkie oczywiście drobno posiekane w blenderze, czy plus do tego dostają albo kaszę, różne rodzaje kasz to, to są gotowane, czasami makaron, jajko bardzo sporadycznie.
Mhm.
To jest rano do godziny drugiej, od godziny drugiej jedzą już pelet i dwa razy w tygodniu mają ziarno.
A jaki stosujecie granulat?
No, ja, a moje papugi są, no nie ukrywam, La Fiber Nutriberries, to jest ich numer jeden i to najczęściej po to, to, po to sięgam.
To jeszcze takie pytanie z twojego doświadczenia, bo już miałaś Amazonkę, tutaj kakadu salomońskie, kakadu różowe i żako. No już są cztery gatunki papug. Powiedz mi, em, który z tych gatunków według ciebie jest taki najłatwiejszy i najtrudniejszy do prowadzenia w domu?
Moim zdaniem najłatwiejsze jest żako. Żako, ale z tego powodu, że po pierwsze nie niszczą, e, lubią się zajmować zabawkami, a nie niszczeniem wszystkiego w domu. E, Fajnie się z nimi trenuje, nie wrzeszczą, to nie jest tak głośny, natomiast no, lubią się uczyć słów i powtarzać. Ja bardzo lubię swojego chłopca żakusiowego, bo to jest mój synek, którym można przytulać i on ze mną śpi pod kocem i my się bardzo kochamy. Natomiast najtrudniejsze jest na pewno Amazonka z moich doświadczeń, no bo ona nie lubi dotykania i takiego obcowania z człowiekiem, więc wszelkie wkładanie, próbowanie przenoszenia jej, czy wkładanie rąk do klatki, no nawet wymieniając pokarm, no to zawsze kończyło się jakimś atakiem na, na nas. Więc z tego powodu to było trudne zwierzę. Poza tym Amazonka jest taka strasznie uparta, uczenie jej, e, uczenie jej no, wykonywania, e, wykonywania jakichś komend, to jak ona nie chce tego zrobić, to po prostu za, za żadne skarby świata, gdzie żako czy kakadu po prostu zrobi wszystko, żeby z nim poćwiczyć i to zrobić, nie?
Mhm. A czyli te Amazonki mają bardziej takie indywidualne te charaktery, nie?
Tak, tak, to jest trudne zwierzę.
A powiedz mi, co byś powiedziała osobom, które dopiero co się na przykład zastanawiają nad wzięciem właśnie tych poszczególnych gatunków papug? Co byś poradziła na przykład właśnie takim przyszłym opiekunom?
No, żeby jednak Szli w kierunku Żako. <laughs> Jeżeli ktoś nie jest zdecydowany, znaczy i tutaj od razu mówię, ja też myślałam, że te zniszczenia są do ogarnięcia z tym kakadu. Te zniszczenia w domu są nie do ogarnięcia, nie da się tego zmienić. Nie da się z nim, już, ja już, myśmy już z Tomkiem myśleli o wszystkich rzeczach, Tomasz mi podpowiadał pnie drzew, bo one są w tych dziuplach żyją, żeby sobie mogły. No nie, bo jak ona wie, że kabel z prądem płynie, w te, jest pod ścianą, a z jakichś powodów, nie wiem, dla mnie niezrozumiałych, ona wie, że ten kabel tam jest i trzeba go stamtąd wygrzebać, to nic nie będzie tak ciekawego, jak przerycie całej, ca, całej ściany i, i betonu, żeby się tam dostać. I to jest niewyobrażalne, jak szybko potrafi w ogóle przeorać dziurę wielkości kilkudziesięciu, głębokości kilkudziesięciu centymetrów i wielkości no metra, pół metra, bo to nie są dziurki, to są po prostu rowy.
Czyli tak, zastanawiamy się nad tym, jakie zniszczenia jesteśmy w stanie się przygotować, posiadając kakadu. Jak sobie z pudrem radzisz?
Wiesz co, no ja je kąpię.
Mhm.
I jak się regularnie, jak się kąpię dwa razy w tygodniu, to ja nie mam problemu z, z tym pudrem, aczkolwiek od razu wiadomo jest, kiedy mi się nie chciało wykąpać, bo wtedy jest cały dom biały. Ale normalnie, regularnie kąpiąc je, to nie ma z tym problemu.
Dziękuję Ci za Twoje doświadczenia, za to, co nam wszystko tutaj opowiedziałaś. Na pewno to się przyda e, znacznej ilości naszych widzów, bo mamy też widzów takich, którzy dopiero co decydują się na ptaka, także takie rozmowy są e, no, takim przygotowaniem na to, z czym się będziemy w przyszłości mierzyć. Wy na filmie już widzieliście, jak wyglądają zniszczenia u Eweliny w domu, także jeżeli decydujecie się na kakadu, no to właśnie z czymś takim możliwe, że będziecie się mierzyć. Um,
Znaczy na pewno. <laughs> To, to nie jest możliwe. Dlatego jak już, to różowe, na pewno nie żadne inne, bo, no bo to te, te białe są no, nie do zniesienia.
Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego odcinka. Serdecznie Was zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Wpadajcie na grupę Papuziarze, gdzie możecie poznać różnych opiekunów papug, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami. Wpadajcie na Parrot Planet, gdzie znajdziecie cały asortyment dla swoich ptaków. Możecie też również wpaść do mnie na bloga Master of Parrot Disaster, gdzie dzielę się przemyśleniami, informacjami na temat behawioru, żywienia, czy też dobrostanu życia z papugami. No a my się widzimy za tydzień w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia i miłego weekendu. Cześć!